Siemanko, z tej strony Maciej i dzisiaj e, mówię e, wam e, więcej rzeczy jakby o sobie, e, co będę nagrywał i co w planach robić e, do filmów. Poczekajcie. I w tym filmie to sobie otworzymy trochę megaboxów w symulatorze e, Brawl Starsa. Ale dobra, to jest nieważne. Po prostu co mam zamiar nagrywać na YouTube. Yy, to nie wiem, jakby wam to powiedzieć. Yy, po prostu yy, mam zamiar nagrywać Car Parking Multiplayer yy, i chyba pod koniec tego stycznia się pojawi filmik z multiplayer, Car Parking i nawet może z moim kolegą. To jeszcze nic nie wiadomo. Ogólnie właśnie można powiedzieć, przed chwilą przyjechałem z lekcji. Jest piętnasta dwanaście. No, trzy godziny temu przyjechałem. Poczekajcie. Trybnął się do cenzurę. Czyli jednak będę montował. Myślałem, że to mi ujdzie na sucho. Ale jednak nie uszło. Dobra, już wam od księ... No, już wam od ten. Odcenzurowuję. E, potem no się spytacie, czemu też tak mówię. Bo chcę wam po prostu yy, ten, bo chcę sobie przypomnieć, żebyście potem, żebym potem jakoś nie pokazał zbytnio twarzy na tym, na tej YouTubie lub yy, czegoś tam, bo to nie jest złe, no ale gdybym pokazał twarz, to by mi zbanowali yy, kanał, więc nie pokażę twarzy na razie, nie pokażę twarzy. Za dwa lata może pokażę, ale to za dwa lata to jest bardzo długi czas, więc no, dwa lata albo i za... Jak nie chcecie za dwa lata, to za dwanaście lat, proste.
Mm.
Maćku.
Dobra.
Chłopie, wiesz, o co chodzi?
O, wyleczył mi Rico. Ki. I będę się pytać więcej, ile mam lat. Mam dziewięć. Można już tak powiedzieć, że mam tyle. No dziewięć, nie wiem, czy to dużo, czy mało. Ale
Fajne. Ja pamiętam, że się dobrze bawiliśmy.
to po prostu mówię, że mam tyle. Kupuję hajs i tu kupuję. Mam tyle lat. W sumie będę miał za niedługo urodziny. Tu z tych urodzin też się filmik pojawi. Mm. Kurde. Ja jeszcze ten, ten hajs se kupię coś za pięćdziesiąt gamów. I w ogóle będą się spytać na przykład, mm, jak yy, yy, czym nagrywam, lub z tego robię miniaturki. Aktualnie miniaturki robię z InShota, a filmy nagrywam z X-Recorder czy X-Recorder. Nie wiem, jak by to powiedzieć. A no nieważne, coś źle zrobiłem. Mm-hmm. A nie, dobra. Jednak dobrze.
Ta ekipka. Y, y, o Jezus.
Dobra.
Ej, panowie, panowie, zapraszam.
Dobra, nie ważne, proszę też tym mam. Nie umiem robić. I też będę się pytać, czy będę coś nagrywał na konsolach. Yy, tak, specjalnie do was przez Playa zrobiłem cztery konta. Specjalnie dla was. Albo i nawet sześć kont. I... I... No dobra, po prostu... Ale to się spytajcie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie opening. No to się, no to po prostu będziecie i napiszcie, jaką grę yy, mam nagrać z telefonu, znaczy z yy, P S-a. Aktualnie wam mówię. Wersja demo Lego bardzo trudne do przejścia, hardcore, hardcore G T A pięć. Yy, yy, albo może inaczej. Yy, zaraz yy, wezmę lapka, ale to nie na filmie. Sobie pościągam jakieś gierki. World, coś tam. Jak coś nazywa? Pixel World, nie World, coś tam. Pixel World.
Dobra. I wygraliśmy. I pewno się już pytacie też, jaki mam telefon. Dokładnie modelu, czy tam coś tam nie pamiętam, tylko pamiętam, że mam Samsunga. To nawet jest pokazane. Mogę wam też tyle powiedzieć, yy, że nie wiem, czy wam mogę powiedzieć. Mogę wam powiedzieć, że ten telefon jest bardzo fajny. No bo jest bardzo fajny, tylko ten jeden jest taki minus, że jest za mały. A tak to, to jest fajne.
Dzisiaj staną przed szansą wygrania subów od was, bo myślę, że subujecie któregoś z nich, jeśli oczywiście uda im się wygrać, plus dostaną gadżety ode mnie, na przykład tą koszulkę, którą możecie znaleźć w sklepie
<laughs> Okej, wygraliśmy chyba. O, jednak nie wygra... jednak nie wygraliśmy. No ale dobra.
Biegaliśmy całą mapę z chłopakami.
Um, ale ten film będę musiał kończyć, bo się mi długo będzie eksportować. To prawda, yy, już jak minie dziesięć minut, to, będzie, to można powiedzieć, że przez to jak już dziesięć minut mija, to jest pierwsza reklama i na pierwszym yy, dziesięciu, dziesięciu minutach się zarabia. Yy, a ja tak nie chcę, można powiedzieć, zarobić YouTube, to po prostu nagrywam z pasji, a nie dla pieniędzy, więc no. Myślę, że każdy rozumie.
Ej, coś leci, ale nie wiem, moi drodzy, czy każdy zastosuje się do polecenia. O,
Okej.
jakiś delikwent.
Okay. Um, otwieramy Bulla, nową postać na tym koncie w tej grze. Otwieramy te z jedenaście tych i no nie mam pomysłu, więc nagrywam zaraz kolejny film. Elo.
Klarować.